Cześć, dzień dobry, witam Was w piękny dzień. Naprawdę pogoda jest po prostu przepiękna. Dzisiaj będzie taki trochę bardziej vlog style, pokażę Wam, co dzisiaj jem. Ale trochę z twistem. Łucja dała mi taki challenge, żebym nagrała film, w którym gotuję i jem tylko przepisy VMAGowe, czyli z naszych e-booków lub z naszego magazynu. Dzięki, Łucja, za challenge. Dzisiaj będę gotować z e-booka Karoliny, e-booka Darii i najnowszego numeru magazynu #relaks. Tak więc zapraszam. Część z Was może wiedzieć, część z Was może nie wiedzieć, że jestem na tak zwanym intermittent fasting, to znaczy robię post przerywany. Zazwyczaj ostatni posiłek jem około 21, co oznacza, że około 13 jest mój pierwszy posiłek. Przed 13 piję wodę, bardzo, bardzo dużo wody i ewentualnie jakieś herbaty, napary, tego typu rzeczy. Jeśli chodzi o wodę, to mam swoje ulubione butelki, to jest pojemność 750 ml i wypiłam już dzisiaj takie dwie, czyli już 1,5 litra wody dzisiaj wypiłam. Ponieważ moje dzisiejsze jedzenie opiera się na pewnym challenge'u od Łucji, musiałam trochę wcześniej zaplanować i postanowiłam, że na lunch zjem rozgrzewającą zupę z soczewicą z przepisu Darii Rogowskiej, który możecie znaleźć w jej e-booku Roślinne gotowanie. Zrobię drożdżowe cynamonki z musem jabłkowo-gruszkowym z przepisu naszej Eli, przepiśniczki z najnowszego numeru magazynu. A na kolację, na którą przychodzi do mnie mój chłopak, zrobię kotlety marchewkowe z pieczonymi ziemniaczkami z przepisu Karoliny Sobańskiej z jej e-booka Foodbooka. Linki do tych wszystkich e-booków, numerów i tak dalej i przepisów będą w opisie. Jest teraz 12:50 i zaczynam się robić bardzo głodna, tak więc najpierw zrobię sobie kawę, a później zabiorę się za robienie zupy. Widzimy się zaraz. Do zupy potrzebujemy marchewki, cebulę, czosnek, mleczko kokosowe, woda zielona, soczewica, oliwa z oliwek, przyprawy i tu szpinak. Ja mam szpinak mrożony, można dodać świeży, można dodać jarmuż, można też dodać jakieś inne warzywa, nie wiem, ziemniaki czy coś w tym stylu. Pracowałam kiedyś na kuchni i naprawdę uwielbiam gotować i ja jestem jedną z tych osób, które są w stanie w kuchni spędzić naprawdę dużo czasu, żeby zjeść coś fajnego. Ale ta zupa zrobi się w pół godziny razem z czasem na pokrojenie warzyw i przygotowanie. Jest jednogarnkowa, po prostu wszystko się wrzuca do garnka, zalewa wodą, dodaję mleczko kokosowe i to tak naprawdę wszystko, naprawdę Mega prosta. Zobaczymy się, jak już będzie gotowa. Tak wygląda zupa po zrobieniu. Wyszło mi jej 1,5 litra, tak więc taka całkiem spora. Będę ją przez kilka dni pewnie jadła. Nie mam stołu takiego do jedzenia, tak więc zazwyczaj jem na kanapie, ale postanowiłam skorzystać ze swojej rady z poprzedniego filmu o mindfulness i zjeść po prostu przy stole bez oglądania Netflixa. Tak wygląda moje lunch, mój pierwszy posiłek. Można powiedzieć trochę, że śniadanie. Próbowałam już zupy, jest przepyszna. Ja czuję się niekomfortowo jedząc przed kamerą, tak więc nie będę się nagrywać jak jem, ale zaręczam, jest przepyszna. Polecam, zróbcie sami. Zaczęłam robić cynamonki. Tu już mam podgrzane mleko, przygotowaną mąkę, przygotowany cukier, sorry. <laughs> A to jest na mus, a tu jest papier toaletowy, bo mam po prostu przeokropny katar. Uwielbiam cynamonki, to jeden z moich ulubionych deserów, wypieków i tak dalej. A teraz wam pokażę, jaki jest piękny, po prostu piękny dzień dzisiaj. Jedna partia cynamonek już jest w piekarniku, a druga partia tutaj czeka na do piekarnika włożenie pod ściereczką, żeby sobie spokojnie ciepło siedziała. Zaraz się zabieram za obiad, a tu sobie oglądam WOŚP. 12 minut upieką się te cynamonki. Jan już mi napisał, mój chłopak, że niedługo będzie u mnie, tak więc muszę się zacząć zabierać za kotlety marchewkowe i muszę zacząć gotować ziemniaczki. Takie upieczone, piękne. To pachnie. <laughs> I'm not talking to you. Wyszły mi 23 cynamonki. Z tego przepisu Eli wyszło trochę chyba mniej, ale ja też je zrobiłam mniejsze na pewno. To na 100% wiem, że zrobiłam mniejsze. Ale wyglądają pięknie i zaraz będziemy jedli przed kolacją, bo co tam. Dobra, to mamy ziemniaczki, kotlet ciecierzycowo-marchewkowy i kalafior. Karolina podawała w przepisie pora, żeby położyć obok tego jako warzywka, ale ja strasznie lubię pora, więc dałam kalafior, jeszcze połowa została i już zjedliśmy 6 cynamonek przed kolacją. Tak więc to mój ostatni posiłek i wracam do Was jeszcze później, żeby się pożegnać.
Dobra, żegnam się, jest już po 22, prawie 23. Idziemy zaraz spać, jeszcze przed snem wypijemy sobie herbatkę z imbirem. Jak widać, mam strasznie czerwony nos, ale nie jestem chora. Znaczy może trochę jestem, ale nie wiem. Po prostu mam straszny katar. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało i że skorzystacie z któregoś z przepisów, z któregoś z dań, które Wam dzisiaj pokazałam. Może Was trochę przekonałam do tego, że ten weganizm wcale nie jest taki straszny, wcale nie jest taki trudny i może być smaczny.
Cześć, jest tydzień później, ale wpadam do Was jeszcze na szybko w tym filmie z bardzo ważną informacją. W filmie z naszymi planami na 2020 rok mówiłam o tym, że w V-Magu będą bardzo duże zmiany i te zmiany już ogłosiłyśmy, tak więc jeśli jesteście ciekawi, to zostawię na dole w opisie link do wpisu na blogu, w którym wszystkie szczegóły opowiadamy. Bardzo w skrócie, V mag zamienia się z magazynu w portal i zaprzestajemy właściwie wydawania naszego e-magazynu w takiej formie, w jakiej był wydawany dotychczas. Teraz będziecie je mogli czytać w ramach e-prenumeraty, którą będziecie mogli po prostu wykupić na v-mag.pl. I te wszystkie zmiany wchodzą w życie od 1 lutego, a co za tym idzie, między 21 a 31 stycznia nasz sklep będzie nieczynny. Więc jeśli mieliście ochotę zakupić któregoś z e-booków, o którym dzisiaj mówiłam, lub któryś z numerów naszego magazynu, no to macie na to czas do 21 stycznia, a później dopiero po 1 lutego. Dajcie znać, co myślicie o zmianach. Jeśli macie jakieś pytania, to pytajcie w komentarzu albo napiszcie do nas maila na kontakt@v-mag.pl. Na wszystkie pytania będziemy odpowiadać. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć, pa pa.